Dla mnie niezwykle ważne i naprawdę jestem szczęśliwy z tego powodu przede wszystkim, że udało nam się ten spektakl razem zrobić. Wiadomo, że w wielodzietnej rodzinie yy, no jest dużo różnych <laughs> zajęć, dużo różnych zajęć, po, czy to po stronie rodziców, którzy muszą takiej wielodzietnej rodzinie byt zapewnić. Z drugiej strony sama organizacja i logistyka rodziny wielodzietnej jest dość skomplikowana, szczególnie jeśli się wykonuje wolne zawody, tak jak my z Alicją. No to jakby wszystko trzeba samemu zorganizować. Nie? Wszystko, wszystko, wszystko od funkcjonowania w życiu codziennym do zapewnienia sobie pracy, z której profity wystarczą na funkcjonowanie tej rodziny. Poza tym dzieci są w różnym wieku, więc te już wychodzą prawie, a te dopiero dochodzą do momentu, kiedy można coś razem zrobić. No i, i z tego względu mm, ja jestem szczęśliwy, że udało nam się ów spektakl w zeszłym roku zrobić i grać go z powodzeniem cały czas, że jeszcze jakby jest to taki moment, że jeszcze jesteśmy, yy, jeszcze jest to możliwe po prostu.
Przyjechał ksiądz do chorego i do bardzo mizernego, a ten i tak bardzo stęka, a dusza się w ciele lęka. Oj,
Coś, co kilka lat temu było pewnym tropem poszukiwań moich yy, i przybrało formę najpierw koncertową, czyli przybrało formę pewnego garnituru, jakby to można przenieść nazewnictwo z muzyki tanecznej, pewnego garnituru pieśni, które dla mnie opowiadają czy dotykają najważniejszych, kilku, kilku, kilku najważniejszych tematów w życiu człowieka, które, o których trzeba myśleć po prostu, trzeba je rozważać. Rozważać można w różnych formach. Myślę, że w formie śpiewu lub słuchania to rozważanie jeszcze dodatko, dodatkowe zyskuje walory. I teraz to przybrało formę koncertu, potem płyty.
yy, z której jestem bardzo zadowolony, bo, bo no, ta forma bardzo była dla mnie satysfakcjonującym zamknięciem pewnego etapu. Ale okazało się, że wcale nie jest to zamknięcie tego etapu. Bo w międzyczasie Darek Błaszczyk, reżyser radiowy, zainspirowany tym materiałem, zaprosił mnie do współpracy i zrobił swój Zegar bije. I już myślałem, że to jest, że to już, że to już wyczerpało ten, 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 ten temat pod tytułem Zegar bije. A okazało się, że po spotkaniu z Darkiem Skibińskim, reżyserem, aktorem na Podlasiu, że może byśmy spróbowali jeszcze raz do tego tematu podejść zupełnie inaczej, tym razem teatralnie i właśnie w rodzinie. Czyli jeszcze tutaj jakby są dodatkowe relacje, powiedziałbym, że więcej jest tych relacji niż między aktorami, którzy grają w spektaklu. No i udało nam się jakby znaleźć, znaleźć czas. Pół roku trwało przygotowanie tego spektaklu w takich różnych elementach drobnych. I finalnie myślę, że efekt artystyczny, poza tymi wszystkimi prywatnymi, poza tymi wszystkimi prywatnymi zupełnie zadowoleniami, które przynosi ten spektakl, myślę, że artystycznie też dzięki tej współpracy z Darkiem, dzięki temu, że on znakomicie jakby poprowadził dzieciaki, po prostu reżysersko. Dzięki temu, że myślę, sprzężenie nastąpiło różnych, różnych elementów, też tego, że my nie jesteśmy muzykami, tylko plastykami. Więc też ten, cała ta sfera wizualna, czy to w bezpośrednim oglądzie, czy też w tym, co w tych, w tych, w tych jakby warstwach, które ja mam w głowie, yy, odniesieniach, czy to do surrealizmu, czy to do, yy, czy to do te, technik różnych graficznych siedemnasto-osiemnastowiecznych. Jakby nie musi być czytelne na bezpośrednio, bezpośrednio w spektaklu, ale myślę, że te wszystkie warstwy, poziomy zbudowały y, taką formę artystyczną, która naprawdę, wydaje mi się, jest dobra, że to jest dobry spektakl. Dobry spektakl, który dociera do takich warstw emocji i do takich warstw wrażliwości, jakichś pierwotnych, może bym to tak nazwał. Dlatego, że to, to widać, bo my gramy dla, dla, dla wszystkich, dla całych rodzin, że tak powiem, dla wszystkich pokoleń. To nie ma, to nie jest spektakl dla dzieci ani dla dorosłych. I rzeczywiście i dzieci, i dorośli, i młodzież przychodzą na ten spektakl. I właściwie, yy, wiesz, ja to obserwuję z, jakby ze sceny, nie? Więc widzę, te, widzę reakcje, widzę tych, to, tych wszystkich ludzi. My czujemy jakby, jak, jaki jest feedback, jaki, jaka jest energia. Nie ma różnicy, czy to jest pięciolatek, czy to jest piętnastolatek, dziesięcio-piętnastolatek, czy to jest siedemdziesięciolatek. Wszyscy odbierają ten spektakl na jakimś poziomie wrażliwości, który, powiedziałbym, jest tą wspólną, wspólną yy, nadwrażliwością, nadrealizmem.
Zegar bije, godzina już życia uchodzi. Miej baczenie na siebie, bo śmierć serce godzi. Zegar bije, śmierć życie ścina na inszy świat. Ty nie wiesz, czy w swej drodze trafisz na dobry trakt. Zegar bije, już wieczność, wieczność następuje.
Szanowni Państwo, w spektaklu udział wzięli moi bracia Antoni, Jakub, Jonasz, ja Julia, mama Alicja, tata Jacek oraz gościnnie Julian Skibiński, reżyseria Dariusz Skibiński. Dziękujemy Państwu.
<laughs>